Dzień dobry, mamy 12 listopada 2023. Chciałam dopiero jutro się wypowiedzieć na ten temat, ale postanowiłam, że dzisiaj to zrobię. Magdalena Skubisz. Ja już o tej kobiecie kiedyś się wypowiadałam. Tak jak widzieliście, rano zablokowali mi, że nie mogłam na Trafnym Ziółku udostępniać. No ale teraz mi odblokowali, więc już wrzuciłam tam posta. O czym Wam chciałam powiedzieć? O rodzinie Tyszkowskich, bo ta kobieta napisała sagę rodu Tyszkowskich. Opowieść o silnej kobiecie, która jest świadoma swojej wiedzy i mocy. Ałbana Grabowska, pisarka i lekarka. No, tak tutaj możecie przeczytać. Tutaj jest Czarodziejski Ogród, saga rodu Tyszkowskich. Książka Was rozbawi, zaskoczy i zatrwoży, pozostawiając niedosyt i oczekiwanie na więcej. I więcej ta kobieta napisała, ponieważ ukazała się na dniach Jemioła, klątwa i cholera. I tutaj zobaczyłam, że pani Dorota z Poznania, podająca się za zielarkę, produkująca tam szampony, kremy i mydła, jako zielarka, wypowiedziała się, że nie mogła się oderwać od tej książki, tak ją zafascynowała. Nie wiem, co ją tam zafascynowało. Najpierw może trzeba zdać egzamin. Odgrażała się, że pójdzie na studia, więc czekam, czy już te studia rozpoczęła. No i wtedy można dopiero zacząć pomagać ludziom i tutaj oferować im różne specyfiki ziołowe. Wracając do rodziny Tyszkowskich, byli to magnaci władający kluczem rybotyckim w XIX i XX wieku. Kiedyś w mojej głowie pojawił się taki pomysł, że chciałam się tam przeprowadzić. Dlatego też na zaproszenie tutaj Elżbiety byłam dwa razy w Przemyślu. Byłam też w Krośnie, ale w Krośnie to byłam po prostu incognito, nie wiedząc, z kim się tam spotkałam i z kim rozmawiałam. Poza panem Janem na targowisku, bo tam filmik udostępniłam. Ludzie, to jest tutaj, wiecie, to jest zorganizowana grupa, która tutaj od kilku lat po prostu pracuje nad tym, żeby ten cały ród szkalować i żeby ich po prostu pokazywać w jak najgorszym świetle. Co mnie zdenerwowało, zanim wam tam przejdę do tej bibliografii, to wam tylko przeczytam taki cytat. Połowę mieszkańców stanowili Polacy wraz z Rusinami, drugą połowę Izraelici. Ci ostatni tradycyjnie zajmowali się rzemiosłem i handlem, a ponieważ dbali o interesy nie tylko swoje, ale i całego okolicznego ziemiaństwa, znaleźli w Birczy zaciszne schronienie. Mowa tu o żydostwie, a nie o Izraelitach. Ja to panią Magdę zapytałam w prywatnej wiadomości, skąd ci Izraelici się wzięli w tym XIX wieku i czy wie, kiedy powstał Izrael. Oczywiście zapytałam ją też, czy jest Polką. Nie odpowiedziała mi na to pytanie. Tutaj jest więcej takich, wiecie, cytatów, ale teraz nie będę wam tej książki cytować, nie będę wam reklamować. Jest to przygotowanie na dłuższy filmik, na dłuższe wyjaśnienie tego, co robią z Polakami. Oczywiście w tej pierwszej części są fakty, są zdjęcia, kopia pieczęci Tyszkowskich, oryginalna receptura mikstury Godfrey Cordial, zwanej powszechnie przyjacielem matek. Tak, no bo ta pani to po prostu zielarstwo ma w małym palcu, nie? Zamek w Birczy. Zamek w Birczy. Widokówka z 1911 roku. Przedruk za zgodą Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Przemyślu. Więc tak jak wam powiedziałam, tutaj jest zaangażowana Kalwaria Pacławska, bo to oni też udostępnili te zdjęcia. No i na czym oparła pani Magdalena zdjęcie kaplicy i krypty Kacper Leśniewski. Oczywiście jak wpiszecie sobie nazwę Tyszkowskich, no to od razu wyskakuje Magdalena Skubisz. W internecie nic innego już nie znajdziecie. Przepraszam. Korzystałam z wielu źródeł, które tu podaję według ważności materiału dla książki. Jadwiga Turczyńska, Jamna Góra, historia wsi w latach 1511-1963 na podstawie literatury naukowej, pamiętników, wspomnień, www.apokryf Ruski org, łamane kultura, łamane nadsanie, łamane Jamna Góra, łamane Jan Porębalski, wspomnienia Zbirczyńskiego. Www i tam rzeszów.pl, Libra, publikator, 10 810, Editon, łamane. Ja Wam zrobię zresztą tutaj zdjęcia i po prostu to wrzucę. Adam Leszczyński, Ludowa Historia Polski, Warszawa 2020. Stanisław Spital, Lecznictwo Ludowe w Załoścach i okolicy, materiały dotyczące sposobów leczenia, zielarstwa, wierzeń, zabobonów i znachorstwa. Nakładem Podolskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk, 1938. Iwona Arabas, Apteczki domowe w polskich dworach szlacheckich. Studium z dziejów kultury zdrowotnej, Warszawa 2006. Rafał Maria Antoszczuk, Kon legendy, przepraszam, ale teraz już po prostu nie mogę wytrzymać, więc nie będę. Legendy Kalwaryjskiej, Kalwaria Pacławska, 2010 rok. Rafał Maria Antoszczuk, Rola rodziny Tyszkowskich dla Kalwarii Pacławskiej, Wrocław, 2018 rok. Monika Kujawska, Łukasz Łuczaj, Joanna Sosnowska, Piotr Klepacki, Rośliny w wierzeniach i zwyczajach ludowych. Słownik Adama Fischera, Wrocław 2016. Wszystkich Wam tu nie będę czytać, bo szkoda mojego czasu. No i oczywiście nie mogło zabraknąć doktora Henryka Różańskiego. Medycyna dawna i współczesna. Https://rozański.li/ oraz mnóstwo notatek z wykładów oraz receptury podsłuchanych na kursie zielarz fitoterapeuta w PWSZ imienia Pigonia w Krośnie 2017. Książka Spierzyna naprawdę leczyła, Księżna Spierzyna naprawdę leczyła się rzętycą, W Kopyśnie należącym do Tyszkowskich, o czym pisze jej mąż Leon Sapieha w swoich wspomnieniach z lat 1803-1863, chociaż fakt ten miał miejsce przed 1854 rokiem. Nazwy ziół w aptekarce znacząco różnią się od tych używanych w połowie XIX wieku na terenach opisywanych w książce, jednak dla większej jasności zastosowałam współczesne nazewnictwo. Zastosowała współczesne kłamstwo szkalowania i niszczenia polskich rodów, zmieniania historii na naszych oczach. Tak jak zawsze mówię, nie pozwolę na to, by ktokolwiek szkalował Polaków. Tych, co żyli kiedyś, tych, co żyją teraz i co będą żyli w przyszłości. Jestem polską kobietą, niezależną kobietą, tak jak to podkreślam, z czego się to całe haładajstwo śmieje. Nie żebram, nie chodzę, jak dzisiaj ktoś tam znowu napisał, czy biorę jakieś tam no, z opieki. Nie, nie. Mam swoje zaprawy porobione. Żyję jak żyję i nic wam do tego. Czasami jest mi trudno koniec z końcem związać, jak to dzisiaj napisałam Marii, ale jeszcze żyję. I będę żyła. I czekam na odszkodowanie od was, bo cały czas dręczycie mnie. I jestem ciekawa, co zrobicie z tym oszustem Andrzejem Dudą, bo przebywa na terenie naturalnego mocarstwa nielegalnie i cały aparat sprawiedliwości też jest nielegalny. Łamiecie prawa człowieka i dalej je chcecie łamać. I tym kończę już swoją wypowiedź. Miłej niedzieli Wam życzę. Wrzucę Wam link o tym, kim byli magnaci tyszkowscy i to, że nie mieli po prostu potomstwa, ich ród po prostu się skończył. Dlatego używają sobie jak chcą na tym rodzie. Wszystkiego dobrego życzę. Pozdrawiam.